Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym przetestujemy kosmetyki z Action. Wy powiedzieliście mi o tych kosmetykach, ja szczerze mówiąc o nich nie słyszałam, wiem, że nie ma wielu testów, a podobno są to bardzo ciekawe kosmetyki w naprawdę niskich cenach. W takim razie nie do końca rozumiem, dlaczego o nich tak cicho, ale zaraz się przekonamy. Zabieram Was na zakupy, a później oczywiście będziemy sobie te kosmetyki testować. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Wchodzę, a tutaj proszę bardzo, od razu reklama Action. Przepraszam, ale nie mogę Wam tego nie pokazać. Dobrze wiecie, że ostatnio moją drugą pasją jest malowanie obrazów. I jak zobaczyłam tą maleńką sztalugę z tym maleńkim płótenkiem. Ja wiem, że tutaj niewiele namaluję, ale wiecie, ja chyba muszę to mieć. Wiecie co, zanim ja dotrę do tych kosmetyków, to naprawdę może się zejść, ponieważ zobaczcie, ile tutaj jest fajnych, ciekawych rzeczy. Dosłownie za parę złotych, jakie cuda, farby, na meble, brokaty, a ja kocham tego typu rzeczy dekoracyjne, więc myślę, że trochę się zejdzie. W końcu dotarłam. Trochę tego tutaj jest. Jest też sporo akcesoriów, o których wy mi pisaliście, że podobno są ciekawe, warte przetestowania, więc cóż. Zabieram się za polowanie i zobaczymy, co uda mi się złowić. Jesteśmy w moim królestwie, jestem świeżo po zakupach i zaczynamy od pierwszego produktu, czyli od paletki cieni do powiek, która kosztowała, uwaga, osiem osiemdziesiąt pięć. To jest dla mnie naprawdę szokujące. Nie mogłam się powstrzymać i troszkę sobie tych cieni podotykałam. Maty są naprawdę mięciutkie. Błyski, na razie mam takie średnie wrażenie, ale zobaczymy sobie, jak one popracują na powiece. Sama kolorystyka po prostu bardzo mi się podoba, ponieważ mamy tutaj do czynienia z tonacją neutralną, mamy tutaj trochę miedzi, trochę różu. No wygląda ono po prostu przepięknie. Wymarzyłam sobie jeszcze dzisiaj taki ala arabski makijaż, więc zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznijmy od pierwszego cienia. Dzisiaj to będzie matowy beż, czyli ten. No proszę, kolor jest bardzo ładny, waniliowy. Nieźle mnie odświeżył. Hmm? Słuchajcie, no naprawdę nie jest źle. Cień nakładał się w porządku. Ja w ogóle mam taką wewnętrzną konsternację, ponieważ nie wiem, czego powinnam oczekiwać od palety, która kosztuje osiem złotych z kawałkiem. Ja jeszcze nigdy w życiu nie używałam palety cieni do powiek, która właśnie kosztowałaby niecałe dziewięć złotych za dwanaście cieni do powiek. Jestem bardzo ciekawa tego, jak ten makijaż wyjdzie. A teraz przejdźmy do kolejnego odcienia, którym będę zaznaczała sobie zewnętrzny kącik oka, czyli do cienia przejściowego. Hmm, który tu dzisiaj wybrać? Myślę, że postawimy na ten.
No proszę! Słuchajcie, temu odcieniowi naprawdę nie można odmówić pigmentu. Jestem szalenie ciekawa, jaka będzie trwałość tego cienia, natomiast póki co on naprawdę ładnie mi się nakłada. No wow. Cień przejściowy nałożony i wiecie co? Rzadko się to zdarza, ale poniekąd odbiera mi mowę, po prostu brakuje mi słów. Ja myślę, że już wszystko widziałam, jeżeli chodzi o aplikację, ale nie widziałam jeszcze cieni, które kosztowałyby osiem złotych i tak dobrze by się nakładały. Naprawdę da się z nimi popracować. Osyp jest znikomy, pokrycie na powiece jest super, rozciera się to naprawdę dobrze, więc kurczę, oby tak dalej. Przechodzimy teraz do kolejnego cienia, tym razem będzie to pierwszy metaliczny cień, czyli ten rdzawy odcień brązu, który nałożę na centralną część załamania powieki i uśmiecham się w tym momencie do wszystkich osób, które piszą w komentarzach, że ciekawie opisuję nazwy cieni. Uwierzcie mi, nie jest to najłatwiejsze, jak nie ma tutaj nazw, ale staram się. Chyba trochę zbyt pochopnie oceniłam ten cień, myśląc, że się nie nałoży, bo jak najbardziej pigment tutaj widzimy. Jedyny zarzut, który mam w tej chwili w głowie, to jest to, że on mm, nakłada się takim dosyć istotnym natężeniem koloru, ale mógłby się trochę lepiej rozcierać, ponieważ powstają mi pewnego rodzaju linie, ale postaram się to dopracować. Ok, robi się troszkę lepiej, ale tutaj aplikacyjnie mogłoby być trochę lepiej. Spróbujmy teraz trochę przyciemnić ten makijaż i wykorzystajmy najciemniejszy cień z palety. Hm. Naprawdę, to jest niesamowite dla mnie. Może nie jest to najmocniejszy brąz na świecie, ale zobaczcie, jak on ładnie pracuje na powiece z tymi cieniami. No naprawdę, dosłownie dwa ruchy i on się tutaj pięknie wpracowuje. Troszkę się osypuje, ale mimo wszystko naprawdę da się z nim podziałać. Brąz nałożony, pracowało się z nim po prostu wybornie. Pięknie się budował, pięknie się blendował. No po prostu bueno. Przejdziemy teraz do jeszcze jednego matu, ponieważ chciałabym troszeczkę zamazać granicę pomiędzy tym ciemnym brązem a cielistym beżem, żeby ładniej pomiędzy sobą przenikały i myślę, że spróbujemy sobie nałożyć ten musztardowy kolor. No okej, on tutaj ledwo co jest widoczny, ale myślę, że to akurat kwestia tego, że było tutaj dosyć sporo tego cienia cielistego. Natomiast jednak tą granicę nam tutaj troszeczkę zakamuflował. O, więc powiedzmy, że swoje zadanie spełnia.
Kiedy myślimy sobie o makijażu w stylu arabskim, to bardzo prawdopodobne, że skojarzy nam on się z kreską na powiece. I tak się składa, że mam dzisiaj tego typu atrybut, ponieważ kupiłam sobie kremowy liner. Jest to liner o nazwie Gel Eyeliner w numerze dwieście jeden Black. Za chwilę zobaczymy, co w nim drzemie, ale chciałabym powiedzieć Wam, że w zestawie był jeszcze dołączony pędzelek, ale to jest bardziej taki ogryzek, więc jego nie będę używała. Sprawdzimy go sobie z moim pędzlem. Liner na pędzlu, on kosztował cztery trzydzieści cztery. Nakładajmy. No proszę. Liner ma taką kremową konsystencję przechodzącą trochę w tłustą, natomiast nie nakłada się na mokro, tylko bardziej porównałabym go właśnie do takiej czarnej kredki do oczu, ale przyjemnie się z nim pracuje. Kreski zrobione. Ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo znowu bardzo dobrze pracowało mi się z tym produktem. Liner również ma właściwość rozcierania, więc można sobie wszystko ładnie podopracowywać. Z drugiej strony jest na tyle tłusty, że nakłada się naprawdę dobrą czarną warstwą. Można sobie spokojnie porobić wszystkie końcówki, oby się jeszcze utrzymał. Słuchajcie, przechodzimy teraz do kolejnego produktu i tym razem nie będzie to jeszcze na tym etapie tusz do rzęs i sztuczne rzęsy, tylko przejdziemy do zrobienia cery, ponieważ oko poprowadzimy trochę inaczej. W tych makijażach orientalnych dół jest naprawdę intensywny, więc żeby dobrze je połączyć, muszę tutaj wszystko dobrze widzieć, a gdybym przykleiła rzęsy, to byłoby mi trudniej, więc rzęsy przykleimy w późniejszym etapie. A teraz przechodzimy właśnie do podkładu. I teraz tak, trzymacie się. Podkład kosztował cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Ja naprawdę nie wiem, jak to jest możliwe. Podkład nazywa się Foundation Matte Shine Control. Tutaj wybór kolorystyczny nie był powalający. Wydaje mi się, że były trzy odcienie, przy czym jeden był jasny, czyli sto dwadzieścia trzy Soft Rose, który tutaj widzicie. Drugi sto dwadzieścia dziewięć Tan Beige to również jest ten, który ja kupiłam, a ten trzeci to był naprawdę ciemny, ciemny, więc stwierdziłam, że wezmę sobie te dwa, pomieszamy i zobaczymy, co się wydarzy. Ja póki co zrobiłam sobie taką mieszankę jeden do jednego, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obydwa podkłady są dosyć gęste, co możecie zauważyć. Jest to taka poniekąd tłustsza pasta pod palcem. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało na skórze. Najwyżej troszeczkę rozjaśnimy. Oj, chyba na pewno, słuchajcie, ale to nic. Dołożę sobie tą pierwszą warstwę i jeszcze troszkę jaśniejszego. U, ale ciemno się zrobiło. Od razu mogę Wam powiedzieć, że zapach jest bardzo przyjemny, taki wręcz lekko pielęgnacyjny.
Wiecie, jaka jest moja pierwsza myśl, jak sobie to rozprowadzam pod palcami? Dermacol. Bardzo podobna konsystencja, właśnie takiej tłustszej pasty. Jak widzimy, to naprawdę mocno, mocno kryje. Tylko jednak tutaj mamy napisane, że to jest mat, czyli możemy spodziewać się, że to nam pozastyga. Zobaczymy, jak będzie. Ale ciekawe, bo naprawdę pod palcem jest tłusty, co na pewno możecie też zauważyć, jak ruszam buzią, że on jest taki właśnie błyszczący. Teraz sobie troszeczkę podoklepujemy podkład gąbką. <laughs> Teraz wiecie, o czym sobie pomyślałam? Że w zasadzie pomyślałam sobie dzisiaj o takim orientalnym makijażu, który jest też często charakteryzowany właśnie opaloną skórą. Ja kompletnie tego dzisiaj nie zakładałam, a zobaczcie, jak to się układa, że będę dzisiaj właśnie taka bardziej tan. Podkład rozprowadzony. Pozostaję przy moim zdaniu, że nie czuję, żeby to był podkład matujący. Przynajmniej w tej chwili tego nie czuję. On ładnie się rozcierał, jest bardzo przyjemny na skórze, jest właśnie taki tłustszy, bardziej kremowy, nie też za tłusty, ale nie widzę tutaj matu. Jeżeli chodzi o odcień, to jak widzimy, wyszedł nam z tej mieszanki taki dosyć mocno opalony kolor, natomiast będę starała się to zneutralizować korektorem. A tutaj, moi mili, mamy dosyć interesującą sytuację, ponieważ korektor, który będę za chwilę testowała, jest droższy od podkładu, ponieważ kosztuje on pięć czterdzieści pięć. I tutaj dobór kolorystyczny również nie był zbyt dobry, ponieważ o ile mnie pamięć nie myli, były tylko dwa kolory. Wybrałam oczywiście ten jaśniejszy, więc będziemy sprawdzać, jak on będzie zachowywał się pod moim okiem i to ma być korektor kryjący. Ja mam odcień sto dziesięć Honey. Troszkę się boję, słuchajcie, tej żółci, ale nic, najwyżej będę coś dokładać i ratować, a wstępnie sobie ocenimy ten korektor. Tak, kolor jest w ogóle, o matko, o wiele za żółty dla mnie. Tylko wiecie, co jest najlepsze? Że tu jest też fajna konsystencja, więc żałuję tego koloru. Nawet muszę Wam powiedzieć, że ucięłam sobie trochę pogawędkę z panią przy kasie, której pytałam się, czy używała tych kosmetyków i powiedziała, że właśnie kupiła sobie ten korektor i że jej odpowiada, że jest bardzo fajny i rzeczywiście czuję, że on jest taki gęsty, ale jednocześnie bardzo przyjemnie układający się pod palcem. Krycie tutaj zdecydowanie jest, no ale nie jest to mój kolor, trudno tego nie zauważyć. Moi drodzy, sytuacja wygląda następująco. I podkład, i korektor są dla mnie zdecydowanie za ciemne, ale i tak wybrałam najlepsze, co mogłam. Nawet ta jaśniejsza wersja podkładu to jest kolor mocno różowy, więc widzicie, że to się ułożyło właśnie w taki charakterystyczny sposób na mojej twarzy. Korektor zdecydowanie jest za żółty i oczywiście czułabym się tysiąc razy lepiej, gdybym teraz się podopracowywała moimi korektorami, po prostu jakoś to zneutralizowała i rozjaśniła, Ale zrobię to dla Was, nie będę tego robiła, po prostu postaram się wyrównać to pudrem i tyle, tak żebyśmy mieli pełny obraz sytuacji tego, jak te kosmetyki zachowały się po wielu godzinach noszenia. Cera zrobiona, pudrem udało mi się to trochę wyrównać, myślę, że jest już lepiej i jak dołożymy pozostałe produkty, to może to nawet całkiem ciekawie wyglądać. Przechodzimy teraz, a raczej wracamy do linera, który nałożymy na dolną powiekę i będziemy go później rozmazywać którymś z tych cieni, nie wiem jeszcze którym, ale wiem jedno, dzisiaj dolna powieka będzie naprawdę konkretna. Tutaj już sobie zmieniłam pędzelek, aby uzyskać troszeczkę bardziej miękką linię, aczkolwiek właśnie te orientalne makijaże charakteryzują się tym, że mają naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocną, wręcz graficzną dolną linię. O, widzicie, gdybym tutaj miała naklejone rzęsy albo po prostu wytuszowane, to ciężej byłoby mi połączyć te dwa końcowe momenty. Nie no, powiem Wam, że naprawdę aż miło pracować jest tym linerem. Właśnie on jest bardzo fajny do tego elementu rozcierania, ponieważ jest dosyć mocno plastyczny. Teraz, póki kreska jeszcze nie zastygła, to od razu rozmarzemy ją cieniem i użyję tej metalicznej maliny. Na linię wodną oka, jak możecie zauważyć, nałożyłam sobie czarną kredkę, żeby jeszcze bardziej podkreślić ten efekt. I teraz nakładajmy ten metalik. Ale piękny dodało efekt, słuchajcie, naprawdę bardzo podoba mi się to, że tutaj mamy wręcz, słuchajcie, efekt takiego... takiej czerni z efektem niebieskości, słuchajcie. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Tak mi się to skojarzyło nawet z efektem włosów właśnie farbowanych na taką czerń, która połyskuje na niebiesko i właśnie nałożenie tego różu dało mniej więcej taki rezultat. Nie wybija się ten róż na pierwszy plan. Nie wiem, jak on by popracował nakładany samodzielnie, ale w tej funkcji to mi się podoba. O, zobaczcie, to jest w zasadzie proste, a efekt wow jest. Zrobiło się konkretnie, ale plusem jest to, że dzięki temu, że dół mamy w tak intensywny sposób podkreślony, to nawet trochę mniej widać fakt, że korektor jest na mnie za ciemny. Ale trzeba koniecznie zrównoważyć ten makijaż i właśnie żeby tak mocne doły równoważyć, to trzeba postawić na równie konkretne rzęsy. Dzisiaj tusz do rzęs sprawdzę sobie trochę prowizorycznie, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, jaki jest efekt pierwszych wrażeń. I mam tutaj maskarę Max and More, która nazywa się Mascara Black dwieście jeden. To jest wszystko, co na jej temat wiemy. Ona kosztowała pięć dziewięćdziesiąt pięć, natomiast to nie wszystko, ponieważ zobaczyłam sztuczne rzęsy, które mi się strasznie spodobały. Po prostu uwielbiam takie kształty, nie za grube, wydłużone w zewnętrznych kącikach, na transparentnej żyłce. Będę sobie jeszcze przycinała, one kosztowały dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Wybaczcie, zwracam honor, na opakowaniu była informacja, że to jest tusz pogrubiający, no szczota, to jest naprawdę konkretna, silikonowa, nakładajmy, jestem bardzo ciekawa.
Ok, pierwsza warstwa całkiem, całkiem, ale ja sobie oczywiście to dopracuję. Mamy pierwsze rozczarowanie. Żałujcie, że nie czujecie tego zapachu. Przepraszam, ale muszę to powiedzieć wprost. Ona po prostu śmierdzi. Naprawdę okropny zapach, taki sztuczny, chemiczny jak klej. Coś potwornego. Natomiast jeżeli chodzi o sam efekt, to też jest słabo, dlatego że ta maskara jest tak rzadka, że każda kolejna warstwa, próba dobudowywania tego tuszu kończy się po prostu efektem jednej wielkiej, rzadkiej sklejki. Odcięłam tylko jedną końcówkę, w zestawie mamy klej, ale nie będę go używała, ponieważ mu nie ufam. Wolę sobie sprawdzić je na moim kleju, czyli na duo. Dobra, nakładamy. sto lat nie nakładałam rzęs całościowych, słuchajcie. Rzęsy nałożone, one są bardzo lekkie, praktycznie nie czuję ich na powiece, podoba mi się ten efekt, ale myślę, że fajniej by wyglądały w delikatnie lżejszym makijażu, ponieważ dzisiaj, zwłaszcza jeżeli chodzi o zewnętrzny kącik, to wydaje mi się, że one ich troszkę nie udźwignęły, czyli tych kresek, więc dokleję sobie tak dwie, trzy kępki w zewnętrznym kąciku oka, żeby to po prostu lepiej wyglądało i żeby bardziej podkreślić ten niecodzienny makijaż i przejdziemy dalej. Wracam do Was dorzęsowana. Muszę Wam powiedzieć, że uwielbiam takie makijaże oczu. Rzadko takie noszę, ale robi to ten mocny efekt, który raz na jakiś czas warto na siebie ubrać makijażowo, warto na siebie założyć. Przechodzimy teraz do kolejnego elementu makijażu, jakim jest konturowanie, bronzer. Dorwałam taki zestaw, w którym mamy bronzer i rozświetlacz. Jego nazwa to Bronze and Highlight w numerze pięćset pięć Goddess Glow. Kosztował on całe pięć czterdzieści pięć. Rozświetlacza nie będę dzisiaj używać, ponieważ mam ciekawsze rzeczy. Jedyne, nad czym się zastanawiam, to czy ten bronzer dzisiaj da radę, czy będzie go w ogóle widać na mojej opaleniźnie. <laughs> Mówiłam, że jestem ciemna dzisiaj. Ale co by nie mówić, to on się bardzo ładnie rozkłada, słuchajcie. Można sobie go nałożyć, popracować warstwowo. Jaki to jest naprawdę kolor, to ja powiem Wam innym razem, jak będę miała troszeczkę jaśniejszy podkład. Natomiast tutaj pracuje mi się z nim bardzo przyjemnie, bardzo plastycznie. Wygląda ładnie. Przed nami róż do policzków w pięknym pastelowym odcieniu. Kosztował on cztery czterdzieści pięć. Jego nazwa to jest sto sześćdziesiąt cztery Dusty Rose. Słuchajcie, nakłada się on w sposób delikatny, natomiast trudno nie zauważyć, że tak pastelowy róż może nie mieć najłatwiejszego zadania na ciemnym podkładzie, więc szczerze mówiąc trudno jest mi go w tej chwili ocenić.
Ale delikatnie policzki ożywił i to trzeba mu przyznać. Moi drodzy, to jest ważny moment, ponieważ przed nami najdroższy produkt w dzisiejszym zestawieniu, który osiągnął zawrotną cenę dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Mowa o paletce rozświetlaczy. Mamy ich tutaj aż sześć. One mi się tak spodobały, słuchajcie, zwłaszcza te dwa odcienie, ponieważ one są dosyć rzadko spotykane. Tutaj mamy taki róż z mm, opalizującym starym złotem, tutaj z kolei mamy stare, mm, chłodne złoto. Naprawdę nieczęsto spotykam tego typu kolory, a one po prostu przepięknie się mieszają z innymi. Uwielbiam tego typu odcienie. Czy do za jasnego rozświetlacza, czy do różu do policzków można tutaj pokombinować. Mamy jeszcze jaśniejsze róże i taki naprawdę jasny, który mieni się na coś chłodnego, wrzosowego. Ja nie mam pojęcia, co ja dzisiaj nałożę, bo chciałabym wszystkie. Zaczniemy dzisiaj od tego pięknego, starego złota. Jestem dzisiaj opalona, więc może się okazać, że będzie dobre, a w razie czego to mamy się czym rozjaśniać. Słuchajcie, na odcień intensywny. Myślę, że jednak będę musiała go rozjaśnić, bo on wygląda tak niecodziennie, niespotykanie, ale jest jednak za ciemny dla mnie, za złoty. Trudno nie zauważyć, że właśnie na tym podkładzie ym, rozświetlacz podkreślił mi fakturę skóry, ale postarajmy się to rozjaśnić i teraz użyję tego szampańskiego beżu. Znaczy one w ogóle dają y, jakiś dwa razy mocniejszy efekt, niż się tego spodziewałam. Ciekawa jestem, jak one by się zachowały na innym podkładzie, wiecie? Bo wydaje mi się, że tutaj ten podkład troszeczkę też sprawił, że one się dosyć sucho nakładają. Bo warto jeszcze teraz, słuchajcie, powiedzieć, że na tych bocznych partiach twarzy, gdzie nie nakładałam pudru, podkład tak mocno zastygnął, więc teraz czuję to matujące wykończenie. Może dlatego trochę trudniej jest tym rozświetlaczom, ale muszę troszeczkę teraz powklepywać je palcem. Klepałam pomiędzy sobą te rozświetlacze, błysk jest, ale one nie wyglądają zbyt szlachetnie. Do uzupełnienia makijażu pozostały nam jeszcze produkty do ust. Mamy tutaj konturówkę i pomadkę. Obydwa te kosmetyki kosztują cztery czterdzieści cztery, fajna, łatwa cena do zapamiętania. Konturówkę mam w numerze trzysta dwadzieścia siedem Rusty Rose, natomiast pomadkę mam w odcieniu trzysta trzydzieści siedem Creme Brûlée. Hm, jakie masełko! Szkoda tylko, że kolor dla mnie jest trochę za cukierkowy. Lepiej bym się w niej czuła, jakby była troszeczkę chłodniejsza i jaśniejsza, zwłaszcza do tego makijażu. Ale nałożyła się fantastycznie. Sprawdźmy teraz tą pomadkę, aczkolwiek zapach to tutaj też nas nie zachęca, no ale nic.
Okej, kolor jest całkiem, całkiem. Troszeczkę mi tutaj neutralizuje ten róż. Ale najśmieszniejsze i najciekawsze jednocześnie jest to, że w ogóle nie czuję, jakby to była matowa pomadka, wręcz przeciwnie. Taka klasyczna kremowa. Moi drodzy, makijaż mamy skończony. Pomadka póki co nie zastyga, ale dam Wam znać, jak będzie później. Klasycznie, oczywiście, pochodzę w tym makijażu tak długo, jak to tylko będzie możliwe. Mamy w tej chwili godzinę dwunastą pięćdziesiąt pięć i widzimy się już za moment na podsumowaniu po kilku godzinach noszenia tego makijażu. Jestem z powrotem, mamy w tej chwili godzinę dwudziestą dwadzieścia sześć, oznacza to jedno. Zapraszam Was na podsumowanie. Podsumowanie rozpoczniemy od chyba najfajniejszego dzisiaj produktu, czyli od palety cieni do powiek. Naprawdę, w życiu bym nie pomyślała, że paleta dwunastu cieni do powiek, za którą zapłacę osiem złotych, będzie tak dobrej jakości. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, ponieważ naprawdę dobrze pracowało mi się z tymi cieniami. One nie dość, że się super nakładały, super się rozcierały, może te błyski były takie trochę delikatniejsze, ale jednak koniec końców one też dobrze się utrzymały. Wiecie, powiem Wam szczerze, aż żal po prostu samemu nie spróbować, nie przetestować. Dla mnie to jest oczywiście paleta fajna do nauki makijażu, do makijażu dziennego, ale nie tylko, ponieważ ja naprawdę będę do niej wracać. I cieszę się, że trafiłam na taki produkt, ponieważ naprawdę no, nawet przez chwilę nie pomyślałabym, że mój makijaż dzisiaj tak wyjdzie, że będę tak zadowolona. Spodziewałam się, że albo jakość będzie koszmarna i będą się one źle aplikować, albo po prostu one się nie utrzymają, powchodzą w załamania, a tutaj cóż, jest super. Teraz liner, kolejny świetny produkt. Jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolona. On do złudzenia przypomina mi mój ukochany liner w słoiczku od Maybelline. To jest praktycznie identyczna konsystencja. Świetnie się z nim pracowało, utrzymał się naprawdę rewelacyjnie na górze, na dole. Powiem Wam szczerze, że mm, jestem też w szoku, że ta dolna powieka tak ładnie się utrzymała. Nosi jakieś tam mniejsze bądź większe ślady użytkowania, ale troszkę się obawiałam, że to mi się po prostu porozlewa, a cały czas wyglądam dobrze, bardzo mi się podoba ten efekt i nawet pomimo tego, że naprawdę zakraplałam dzisiaj moje oczy w wewnętrznym kąciku oka, to właśnie tutaj również nie mam tego efektu rozlania, więc naprawdę kolejny super produkt. Tusz do rzęs myślę, że nie muszę długo omawiać, bo dla mnie to jest po prostu taki słabeusz, bardzo rzadki tusz, nie będę go więcej używać. Drugi najsłabszy dzisiaj produkt obok tuszu do rzęs to podkład i jak widzicie, moja skóra nie wygląda dobrze. Zdecydowanie strefa T jest obciążona, lekko zważona i pory są podkreślone. Jest to specyficzny dla mnie podkład, ponieważ na początku on był tłustawy, później czułam, jak on zaczyna mnie ściągać, nawet na policzkach, gdzie pudru, jak wiecie, nie nakładam, a później, pomimo tego, że jak zwykle popraweczka była, co by było sprawiedliwie, to moje pory nie wyglądają dobrze, więc on tego matu nie utrzymał. Cóż, tutaj jestem na nie. Produkt, który moim zdaniem ma naprawdę duży potencjał, to ten korektor. Podobało mi się to, jak on się nakładał, podoba mi się to, jak on się utrzymał. Wiem, że możemy mieć poniekąd zaburzony odbiór przez za ciemny kolor, ale ja po prostu czuję się w nim dobrze, nie czuję się w nim ciężko, więc trochę żałuję właśnie tego ograniczonego doboru kolorystycznego, ponieważ kolory były po prostu Żółte, ciemne i brakuje mi czegoś pięknego i jasnego. Czas na bronzer. To jest produkt, który bardzo ładnie mi się aplikował, miękko się rozkładał. Wydaje mi się, że on nie jest zbyt mocno napigmentowany, ale też nie jest słabo. Mówię wydaje mi się, ponieważ mam dzisiaj ciemny podkład, natomiast cały czas widzę to modelowanie i z chęcią wrócę jeszcze do tego produktu przy jaśniejszym produkcie, przy jaśniejszym podkładzie, bo wydaje mi się, że może być naprawdę interesujący. Do różu do policzków podchodzę sceptycznie, ponieważ on po prostu nie utrzymał się dobrze. Nie widzę tutaj już dużych śladów po tym produkcie, nie zachwyca mnie on, więc tutaj raczej jestem na nie. Przechodzimy do najdroższego produktu w dzisiejszym zestawieniu, czyli do palety rozświetlaczy, która naprawdę bardzo podoba mi się wizualnie. Jeżeli chodzi o trwałość, to rzeczywiście one się utrzymały naprawdę bardzo dobrze, ponieważ cały czas zauważamy tutaj ten błysk, ten blask. Natomiast miałam trochę kłopotów aplikacyjnych, ponieważ zwłaszcza ten pierwszy odcień podkreślił mi troszeczkę nierówności na skórze, ale zdecydowanie dam mu jeszcze szansę, ponieważ moim zdaniem przyczyną jest tutaj podkład, który za mocno zastygł, który za mocno podkreślił moją skórę i nałożenie jeszcze rozświetlacza na szczyt właśnie zewnętrznych partii twarzy sprawiło, że te nierówności jeszcze bardziej się spotęgowały, więc reasumując, widzę potencjał w tych produktach i na pewno przetestuję je jeszcze na moich ulubionych podkładach. Pozwolę sobie konturówkę i pomadkę omówić jednocześnie. Te produkty fajnie się aplikowały, ładnie wyglądały na zdjęcie, na obrazku, natomiast o trwałości to my tutaj nie możemy mówić, ponieważ myślę, że miałam je na sobie, nie wiem, godzinę, więc to jest taki, wiecie, no bardzo, ale to bardzo delikatny rysunek ust, jeżeli właśnie chodzi o długotrwałe noszenie. Nie możecie spodziewać się tego, że tutaj będziecie mieli zagruntowany efekt, który będzie z Wami na długo. Po prostu, no nie wiem, dla mnie to jest taki zestaw do zdjęcia, jeżeli ktoś ma ochotę, ale na pewno nie jest to coś, co będzie się ładnie trzymało na naszych ustach. Podsumowanie zrobione, więc mamy pełen obraz tego, jak kosmetyki pracowały podczas wykonywania makijażu oraz tego, jak się utrzymały. Słuchajcie, pomimo tego, że było kilka minusów, to jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, ponieważ zauważmy, że żaden z kosmetyków nie przekroczył dziesięciu złotych, a większość nawet nie przekroczyła sześciu, więc możemy w tym miejscu, czyli w sklepie Action, kupować sobie kosmetyki naprawdę za kilka złotych i z większością da się popracować. Ja jestem zachwycona paletą cieni do powiek, jestem bardzo zadowolona z linera i po prostu mam takie pozytywne wrażenie na koniec, ponieważ porównując te kosmetyki na przykład do Dealza, w których też kiedyś kupowałam kilka produktów do testu, to dla mnie ta jakość to jest dosłownie przepaść, niebo a ziemia. Jeżeli coś Wam się spodobało, to myślę, że po prostu trzeba sobie samemu przetestować, sprawdzić, wyrobić opinię, ale za parę złotych, bo to są naprawdę kosmetyki za parę złotych, to aż żal po prostu tego nie przetestować. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Z taką pozytywną aurą Was zostawiam. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy byliście kiedyś w tym sklepie, co kupiliście i jakie są Wasze doświadczenia. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to jak zwykle poza komentarzami będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie mi kciuki w górę, subskrypcję i zobaczymy się następnym razem. Buziaki! Mua!